Kwadrat. W zadaniu mieliśmy podany jakiś punkt o współrzędnych x, y i mieliśmy ten punkt obrócony o 90, 180 i 270 stopni względem środka układu współrzędnych. Mieliśmy powiedzieć, jakie pole będzie miał kwadrat, który zostanie utworzony przez te cztery punkty. Jak widzimy, ten punkt odbity tutaj będzie miał współrzędną x-ową równą y tego punktu i współrzędną y równej i minus x tego punktu. To jest takie dość oczywiste, to widać na rysunku, jeżeli to narysujemy i tak to po prostu matematycznie wygląda. Kwadrat ma wszystkie cztery boki równe, więc tak naprawdę interesuje nas tylko odległość pomiędzy tymi dwoma punktami. Zatem z twierdzenia Pitagorasa możemy sobie policzyć długość tego boku. Jest to trójkąt prostokątny, który tutaj tak jakby jest. Jego jeden bok ma x minus y, a drugi bok ma x plus y, ten dłuższy. I wtedy z twierdzenia Pitagorasa wyprowadzamy sobie coś takiego dla a kwadrat, gdzie a jest długością boku. Po skróceniu wychodzi nam taki wzór 2x kwadrat plus y kwadrat. Wiemy, że pole kwadratu wyraża się wzorem a kwadrat, dlatego na wyjście musieliśmy tylko wypisać wynik takiego działania, pamiętając o użyciu zmiennych typu long long albo int64 w Pascalu. Dziękuję.